Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Fallout New Vegas. I aktualnie na mapie świata mamy się udać mniej więcej tutaj. Mm, z siedziby Sunset Sarsaparilli myślę, że tam się udamy. I oczywiście Randall zostanie pomszczony, bo mimo że był łowcą nagród, to jednak był obrońcą praworządności. Zabijaliśmy świrów, kanibali, bandytów i ogólnie,
Feels good not to have to drag a Brahmin train across the Mojave.
i ogólnie odpadki społeczne. A teraz idziemy gościa pomścić naszą drużyną, naszą wierną Cass z miotaczem ognia i z naszym robocikiem Idim. Idziemy go pomścić. A najpierw idziemy wydobyć informacje od gościa. O, bestie. Dzień dobry. Nie spodziewałem się was tutaj. Ale, ale, albo nawet jeżeli się spodziewałem, to nie robicie na mnie żadnego wrażenia. Cass, odsuń się, ja chcę je przeszukać. Okej. Naboje dziesięciomilimetrowe, łuski dziesięciomilimetrowe. I tych pancerzy już nie będę zbierał, bo i tak mam już od cholery hajsu, tylko ich broń. Takie jak na przykład karabin myśliwski bym wziął, bo jest akurat sporo warte. A ty co miałeś? Nic ciekawego nie miałeś. Okej, Violet zabiliśmy, ale mam nadzieję, że ten gościu tam będzie. Że uda nam się dowiedzieć tego, czego mamy się dowiedzieć. Zapewne to już byliśmy. Tutaj była ta bandytka Violet i jedna z naszych ofiar w questie zatytułowanym Nagroda Trzech Kart.
O, dzień dobry. Cormac, witam pana. I jednocześnie żegnam, tak jakby. Bo widzisz, koleś, ja mam karabin plazmowy, dość mocny karabin plazmowy. I jest to karabin, z którym zdecydowanie nie chcę się spotkać. I nie psuj mi pan pancerza. Mapa bunkra prokuratora. Naboje. Pan ręczny karabin maszynowy miałeś. Następna partia. Miałeś granat odłamkowy, dziesięć sztuk. Miałeś ręczny karabin maszynowy. By pięć razy szprycę. Nieźle. I tym razem przekażemy to I D M. I D. I D. Mhm. Masz dziesięć granatów odłamkowych. Masz karabin myśliwski, masz maczetę, masz nóż bojowy, masz pistolet maszynowy dziewięć milimetrów, masz porachunkowy wyrównywacz, masz rewolwer magnum, masz ręczny karabin maszynowy, słodką zemstę sobie zachowam. I I D. Jeszcze coś ode mnie otrzymasz. Masz te dwa pancerze bojowe. I tyle. Myślę, że tyle. Teraz my możemy się wyleczyć stekiem z Bramina, stekami dwoma z Gekona, kukurydzą, tego typu śmieciami oraz kilkoma stimpakami. Dwa stimpaki wystarczyły. Mhm. Bunkier tego kolesia znajduje się niedaleko tej kryjówki Legionu Cezara. Mhm. I mamy zabić prokuratora. Więc myślę, że od razu się za to zabierzemy. Nie można podejrzewać, kiedy w pobliżu są wrogowie. To za szkoda.
Let's paint this place red.
Dobra, więc moja drużyna, zastrzelcie ich. Żeby nie było wrogów. I myślę, że to będzie zakończenie tego całego questu długiego. Przejdziemy się do tej kryjówki Legionu Cezara na południu. I pójdźmy, pójdźmy, pójdźmy jeszcze bardziej na południe, mianowicie do tego. No oczywiście zaczekajmy sobie, powiedzmy te dziewięć godzin. Albo nie, osiem, nie, siedem.
I to jest mniej więcej w tę stronę. Więc musimy zabić naszą najgrubszą zdobycz. Prokurator, świra zwanego prokuratorem. To będzie zakończenie tej linii questowej i całej modyfikacji, którą oceniam bardzo dobrze. Między innymi dlatego, że jest, jest przystępna, mianowicie jest przystępna w tym sensie, yy, że, moi drodzy, że moi, moi drodzy, jakby to powiedzieć, jest przetłumaczona po pierwsze na język polski, po drugie, nie, te poszczególne zlecenia nie są jakieś makabrycznie trudne. Mhm. Teraz sobie tutaj zrobię dużego save'a. Zatem jest mimo wszystko dobra fabularnie, za każdym, za każdą naszą ofiarą stoi jakaś historia, a nie po prostu idź zabij. Tylko za każdą stoi historia, nie są komplikacje fabularne, typu konkurencja, która chce nas wysiudać i tak dalej.
Go on in. The judge is expecting you.
Aha, czyli mnie oczekuje. Spoko. Czyżby chciał mi zaproponować współpracę?
Your arrival is well timed. Your restraint is noted. Most in your position would have swept into these chambers with little mind to dialogue.
Hmm. Może to spróbujmy.
You, a simple courier? Ha! I've seen what you can do. Now, I want your decision.
Co to jest? Jacyś pozapokaliptyczni iluminaci? Kto jest członkiem tego waszego stowarzyszenia?
Names you've never heard, from places you've never visited. Littlehorn, for example. Although I think there is someone you've heard of, Marco.
Opowiedz mi o Marco.
He's just a man, the most human sort, really. I believe he's a balancing force. Man is predatory by nature, and Marco exemplifies those qualities. Marco represents Homo sapiens in its purest form.
Gdzie jest Marco?
He is on an endless journey, sowing strife at every opportunity. With that said, I heard rumors he was marauding through the Llano Estacado, but it's only speculation. Marco is just one facet of our organization. I'm sensing that you're apathetic about my offer. Understand, there is no turning back now. You're still ruled by fear, aren't you? Fool.
Podjąłem taką decyzję, moi drodzy, ponieważ, no cóż, ponieważ zobowiązał mnie do tego Randall. Nawet jeżeli mógłbym tutaj kontynuować questa, to i tak wolę go w tym momencie przerwać, ponieważ to jest bardziej zgodne z charakterem mojej postaci, a ten jest psycholem, jak zresztą wiemy z rozmowy, z, roz, rozmowy z tym.
Might as well be shooting. Don't
Hmm, całkiem nieźle młotkiem bijesz. Tab. Ajajajajaj. Ajajajajajajajaj. Ci młotkowi są nieźli. Ale ja i tak go planuję zabić. Mam dobrą broń, mam dobry pancerz, więc... Why fucking not? Prawda, będziemy musieli trochę teraz nieco inaczej poprowadzę te rozmowy, żeby zobaczyć, co się stanie. Mamy po prostu zabić prokuratora, gość jest psycholem, psychopatą.
Go on in. The judge.
Ps-, więc, więc go zabiję. Bo na tym ten mnie zobowiązał w swoim ostatnim liście. Spójrzmy jeszcze raz na tę notatkę. Zresztą z tej rozmowy wiedzieliśmy, że... że z tej rozmowy z tym wiedzieliśmy, że on jest psycholem, z tego zlecenia. Marco wymordował całą rodzinę, zatem... I... Zatem skoro ten mnie prosi, skoro mnie prosi swojej ostatniej prośby, to, to zachowaniem najbardziej spójnym z charakterem postaci jest zabić tego kolesia.
Hey.
Your arrival is well timed. Your restraint is noted. Most in your position would have swept into these chambers with little mind to...
Hm. Gościu za nie mówił.
Watch out! You like that? Watch out!
I to będzie trudne, moi drodzy. Więc najlepszą taktyką będzie biegać dookoła i strzelać do wszystkiego, co się rusza.
Come on!
O kurde, już? Tak szybko?
Aha, czyli kpina po prostu spawnuje mi dodatkowych przeciwników, bo ten nie wie co powiedzieć. Jakby i tak nie było, do, jakby i tak było, nie było za łatwo. Więc tym razem, moi drodzy, musimy go wypytać o, o tego Marka, bo jego też mamy zabić, bo wymordował rodzinę Randala. Zatem muszę tam podejść.
Your arrival is...
Mhm. Wstecz. Okej, zatem już kas, już, już kas zdjęli, teraz ochroniarzy ich zdjął. Przynajmniej jednego, just one, I want just one. Dobra, stimpaki. I want just one, just one of them. Gro, regeneruj punkty akcji szybciej. Bum, bum. Mamy od, odzysk z pośpiechu kostuchy. Tab. Jeszcze raz stimpaki. Okej. Okay. I już mi popsuliście zbroję, widzę. Bum. Okej, mamy, mamy pośpiech kostuchy. Jeszcze raz, więc jeszcze raz stimpaki. Trudne to jest. Mimo wszystko. Zakończenie akurat tego questu jest trudne. Okej, mamy znowu pośpiech kostuchy. Związany z tym. V. I to jest taki boss końcowy tego quest, tego, tego quest line'u. Dobra, tab. Ale najpierw pozwoli mi się tego jego ochroniarza, myślę. Okej, a teraz wac i w łepek. I myślę, że spotkanie twoje z moją plazmą będzie jak najbardziej niemiłe. Tab. Znowu się podleczmy. Tym razem może z super stimpakami. Super stimpakiem jednym, jednym zwykłym. I znowu mam punkty akcji z powrotem. I chyba go oślepiłem. Dobra, znowu mi punkty akcji wracają, więc znowu w główkę. I koleś jest ewidentnym bossem tej lokacji.
Enough?
Jeszcze jeden strzał w głowę. I co to? Niekończące zdrowie, never ending health. Oho, okaleczyłeś mnie, widzę. Mam torby lekarskie, tak się składa koleś. Super Stimpak, Stimpak zwykły. I okej. Archon. Co jest stało z moim pancerzem? Dobra, dalej ma się dobrze. Mimo wszystko. Ale tutaj pancerz bojowy, działko obrotowe w pełnym stanie, pięćset kulek. Hmm, wzmocniona skórz-, skórnia. Kolejna wzmocniona skórnia. Hmm, karabin laserowy, ogniwo fuzyjne, kolejny pancerz bojowy. I D? I D! Muszę do ciebie podejść. Weź ode mnie co nieco, ze szczególnym naciskiem na pancerze. Działko obrotowe weź, bo później będę go być może chciał używać. Jak sobie podbustuję mm, bronie zwykłe. Weź te dwa pancerze bojowe. Weź wzmocnione skórnie. I znowu mamy miejsce. Ty miałeś karabinek szturmowy. Kolejny pancerz bojowy. Jezus Maria. Ile tego? Chyba wyłączyłem bieganie mojej postaci. Jak się, jak je odpalić z powrotem? A, caps locka po prostu walnąłem. Dobra. Ty co miałeś? Ubranie najemnika zawadiaki. Strzelba myśliwska. Też w pełnym stanie. Nice, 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 nice. Wiecie, jak się obłowiliśmy na tym questie? Jeszcze perka zdobyliśmy. Stealth Boy, Steampack, pięć tysięcy kapsli. Posunięcia, Radix, Antyrady, Menaty, weź cały ogólnie.
Okej, to już chyba wam pokazywałem. Okej, czyżbyśmy dostali lokację tego tak zwanego Marco? Hmm, tego nie można otworzyć wytrychem, potrzebny jest klucz. A, czyli jak zakpiliśmy z tego, to wyjeżdżali ci. Ale dobra, my i tak tutaj obłowiliśmy się jak cholera. Więc możemy stąd wyjść. I jaki perk dostaliśmy? Znawca anatomii, zgniatacz robali, wytrzymałość łowcy. Większą odporność na obrażenia. Fajnie. Przyda się. Nieźle, naprawdę, naprawdę, moi drodzy, nieźle nam poszło. Teraz możemy z dumą patrzeć na Mojave jako najlepszy zabójca. I nagrody Nowego Vegas ukończone. I oczywiście nie znamy lokacji tego, tego, tego tak zwanego Marco. No nic, trudno. W tym momencie chciałbym zrobić sobie dużego save'a, bo ciężkim boju, bo oczywiście na końcu quest, linii questowej czekał nas końcowy boss. I podziękować wam za uwagę. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.